Panie wójcie, krótkie pytanie, dlaczego mieszkańcy nie są poinformowani o wzroście podatków? Wiem, że to nie pan podniósł, nie ta rada podniosła, podniosła pani komisarz, ale mieszkańcy powinni być poinformowani. Dziękuję.
Gazeta podała.
Później zostaje sołtys. Chodzi o te 14 milionów. Winda do internetu doszły. I później sołtys idzie za podatki i zostaje rozliczona sołtys. Myślę, może pan wójt dzisiaj może wykluczać, opuszczamy na następną sesję, czy jak wiadomo.
Panie radny, była uchwała, która jest publicznie na stronie internetowej gminy Piekoszów i każdy ma możliwość się zapoznać z nią.
Panie wójcie, tego nie ma na internecie, a druga sprawa. Człowiek prosty, gdzie ma jakieś pojęcie o internecie?
Czego się odwołują do internetu, jak nie każdy ma ten internet?
Nawet laptopa nie ma, panie wójcie. Ale można poinformować w Głosie Piekoszowa, albo nie wiem.
Albo nie umie. Kto ma komputer?
Czy zebrania wiejskie, no w ogóle są niewtajemniczeni.
W najbliższym Głosie Piekoszowa będzie taka informacja. Była odnośnie ubiegłych cen ścieków i wody, także będzie teraz odnośnie cen, o które pan pyta.